Pan przemówił do Jonasza, syna Amitaja. Wstań, idź do potężnego miasta Niniwy i ogłoś, że dotarła do mnie wieść o jego występkach. Ale Jonasz postanowił uciec do Tarsisz, daleko od Pana. Zszedł do Jafy, znalazł statek płynący do Tarsisz, opłacił podróż i wszedł na pokład. Chciał uciec do Tarsisz, daleko od Pana. Wtedy Pan zesłał silny wiatr i rozszalała się na morzu tak potężna burza, że statkowi groziło rozbicie. Strach ogarnął żeglarzy, więc każdy z nich zaczął wzywać swojego boga. Wyrzucili do morza ładunek, aby odciążyć statek. Jonasz natomiast zszedł na najniższy pokład, położył się i głęboko zasnął. Przyszedł do niego dowódca żeglarzy i powiedział, jak możesz spać? Wstań, wzywaj swojego Boga. Może wejrzy na nas i nie zginiemy. Tymczasem żołnierze mówili między sobą: chodźmy, rzucimy losy, aby się dowiedzieć, kto jest przyczyną nieszczęścia, które nas spotyka. I rzucili losy, a los wskazał na Jonasza. Zwrócili się więc do niego: powiedz nam, dlaczego spotyka nas to nieszczęście. Kim jesteś? Czym się zajmujesz? Skąd pochodzisz? Gdzie jest twój kraj? Z jakiego jesteś ludu? A on im odpowiedział: Jestem Hebrajczykiem, czczę Pana, Boga Nieba, który stworzył morza i lądy. Wtedy zlękli się bardzo i wołali jeden przez drugiego: Dlaczego to robisz? Wiedzieli bowiem, że ucieka przed Panem, bo sam im to powiedział. Pytali go, co powinniśmy z tobą zrobić, aby fale wokół nas ucichły? Morze bowiem stawało się coraz groźniejsze. Powiedział im: Weźcie mnie i rzućcie do morza, a fale ucichną. Wiem, że ta potężna burza rozpętała się z mojego powodu. Lecz żeglarze wiosłowali ze wszystkich sił, aby dotrzeć do lądu. Byli jednak bezsilni, bo morze burzyło się przeciwko nim coraz bardziej. Wołali więc do Pana. Ach, Panie, nie pozwól, abyśmy ginęli z powodu tego człowieka i nie obciążaj nas winą za przelanie niewinnej krwi, bo Ty jesteś Panem i czynisz wszystko według swojej woli. Potem chwycili Jonasza i wrzucili go do morza, a morze ucichło. Zlękli się więc bardzo Pana, złożyli też ofiarę dla Pana i zobowiązali się ślubami.